To znaczy tak, ja myślę, że tak można podsumowując, spotkały się dwa zespoły, którym po prostu jakby w tej rundzie nie szło. To znaczy tak, też patrzyliśmy, jak gra Podlesianka, bo z reguły, że właśnie patrzyliśmy na mecze i zresztą te wasze skróty dają nam też obraz przed meczami, często sobie oglądamy. Ale tak jak mówię właśnie, że w wielu meczach podobnie jak Podlesianka, jak i my, nie byliśmy gorsi od przeciwnika, a czasami też lepsi, natomiast tych meczy nie wygrywaliśmy i po prostu taki nastrój jakby w zespole siadał. I tak jak patrzę dzisiaj, to podobnie w Podlesiance. To jest taki zespół, który i walczy, i fajnie gra. Natomiast no tu już też widać trochę taki, że to trochę usiadło i to było widać w meczu dzisiejszym, bo uważam, że myśmy jednak trochę więcej dzisiaj pokazali z tymi sytuacjami i minimalnie byliśmy lepsi, więc te punkty dla nas to jest jak jakieś życie nowe, bo jakbyśmy tutaj stracili, mamy następny jakby mecz o wszystko ze Stilonem i nagle na początku ligi myśleliśmy o tym, że się włączymy do gry o czołówkę. No a tutaj niestety teraz musimy bardzo mocno patrzeć na dół, bo jeszcze te przeciągnę dwa zdania powiem, bo uważam za kuriozalną sprawę to, że tyle zespołów spadnie do tej ligi i że PZPN nie znalazł na takie coś prostego jakby rozwiązania, bo jednak to można zrobić, tak? Można zrobić prostymi rozwiązaniami, dać jakby jasne rozwiązanie, które daje, że z każdej lidze spada zespół od 13 czy 14 przed sezonem. Jakby wystarczy tylko poinformować zespoły przygraniczne do różnych rejonów, że w następnym roku mogą zostać przeniesione. Dzisiaj PZPN prowadzi rozgrywki, więc jakby tutaj spada 8 zespołów, a w innej grupie spadają 3 czy coś takiego. No to jest dla mnie bezsensowna rzecz, prawda? A tak ja mówię, takie rozwiązanie po prostu daje to, no jeżeli mamy Stilon Gorzów, czy Gorzów, zespoły gorzowskie, czy Słubice, Dla nich naprawdę nie jest problemem, żeby jechać w grupie tej zachodniopomorskiej, wielkopolskiej. Jak mają jechać do Bielska w takiej odległości, to spokojnie takie rozwiązania można by było zastosować, tylko trzeba chcieć w PZPN-ie na zasadzie takiej i wtedy nie będzie takiego polowania jak dzisiaj na ten, bo przecież dzisiaj jak wszyscy patrzą na to, no to połowa ligi może spaść, prawda? Dobra, trochę za dużo. <laughs> Dziękuję serdecznie.
Witam. No na pewno dla nas bardzo ciężka sytuacja. Czujemy, że zawiedliśmy zarówno w tym meczu, jak i w kilku poprzednich, gdzie te punkty były na wyciągnięcie ręki, gdzie jakieś drobne detale powodowały, że ich nie zdobywaliśmy, no bo gdyby tych punktów było więcej, nasza sytuacja po dzisiejszym meczu byłaby na pewno zdecydowanie lepsza. Jest, trzeba powiedzieć sobie otwarcie, jest bardzo, bardzo, bardzo ciężka, jeśli nie beznadziejna. I na pewno jesteśmy tego świadomi, jesteśmy realistami. Tak jak trener tutaj wspomniał, ta sytuacja jest dosyć kuriozalna z ilością spadków, ale my też jesteśmy świadomi, że niestety nie jesteśmy też w gronie tych zespołów, które są zagrożone, bo my jesteśmy bardzo zagrożeni i wręcz można powiedzieć, że ten mecz nas mocno zakopał. Na pewno jesteśmy zdecydowani do walki do samego końca. Z 4 mecze przed nami, na pewno nikt tutaj nie będzie się poddawał, na pewno nikt z zawodników, ze sztabu nie złoży broni. Cokolwiek ma być, to chcemy tą ligę dokończyć z honorem, z klasą, z siłą i z godnością. Jesteśmy małym klubem, jesteśmy klubem w szczytowej momencie swojej historii. Nigdy wcześniej nie byliśmy na tym poziomie. Stać nas było sportowo na pewno na dużo, dużo lepszy wynik, ale myślę też, że trzeba docenić to, co się tutaj wydarzyło, jakim kosztem to wszystko zostało osiągnięte, ile problemów stwarza nasza obecność w trzeciej lidze dla, no, nie będę już gdzieś tam się skarżył, ale nie jesteśmy tutaj, nie jesteśmy żadnym priorytetem w Katowicach i nigdy nie byliśmy, dlatego radzimy sobie własnym asumptem, no i też niestety własnym asumptem dzisiaj zawiedliśmy, tak jak powiedziałem na wstępie. Natomiast w środę jest kolejny mecz, trzeba ten zespół zebrać do kupy. Na pewno też dzisiaj chciałbym podkreślić, aczkolwiek nie tłumaczy nas to w żadnym stopniu, byliśmy bardzo, bardzo mocno osłabieni, bo brakowało Kajtka Kunki po kartkach, brakowało Marcina Rosińskiego, brakowało Łukasza Winiarczyka, który też na ostatniej prostej nam się Nam wypadł ze względów zdrowotnych. No i oczywiście osoby bardzo, bardzo ważne i Przemka Żemły, który wiadomo, że już wcześniej wypadł. Także no to jest, wymieniając te nazwiska, to wiemy, że to są ludzie absolutnie kluczowi dla tego zespołu, to są absolutne filary, no i też dzisiaj niestety było widać pewne deficyty z tym związane, no ale po to też budowaliśmy szeroką i silną kadrę, żeby w takich momentach się nie skarżyć. Chciałem tylko to podkreślić, żeby to wybrzmiało, ale oczywiście nie tłumaczy nas to w żaden sposób. Zbyt mało sytuacji ofensywnych dzisiaj wykreowaliśmy. Ślęża miała ich i tak, znaczy tak jak trener powiedział, troszeczkę więcej, więc no, ten wynik niestety nie jest tutaj jakimś dużym, dużym zaskoczeniem. No, to, co mogło się wydarzyć, no to chyba 0-0. Być może to byłby taki wynik, który też dużo by nam nie zmieniał w naszej sytuacji, także no, nie ma co już rozpamiętywać. Skupiamy się na Pniówku, a później na Carinie. Dziękuję bardzo.